Odwołanie od tego mandatu? Już? Co tam?
Tak, poszło.
Do sądu?
Tak.
Tego 500 zł za bezpodstawne wezwanie tydzień temu.
Tak. Tak.
Bo to w ciągu 7 dni tam...
Marek mnie napisał, adwokat mój kolega i ja zawiozłem ten sam dzień.
Tak. No.
U mnie nie ma tam, że wiesz,
Tak.
że jak coś takiego, to ja nie zawiozę.
Mhm.
Marek nie ma ze mną, ci powiem, żadnych, adwokat nie ma żadnych problemów z tym zawiezieniem.
Mhm.
Nie wierzysz, można pojechać do naszej kancelarii wspólnej na Mickiewicza 7.
Mhm. Tak.
Jaki wspólny?
Ja przed nim się zapytam, powie: panie Rafale, z Krzysztofem nie mam problemu
Krzysiek i wspólnicy. Tak.
z zawiezieniem pisma. Ja napiszę, nawet wpada nieumówiony dzień, jak trzeba.
Mhm.
Ja nie stawię do raportu, ja muszę pisać i ja mu piszę.
No.
On albo mają się na jakiś dzień przyjechać. On przyjeżdża, ja piszę, on zawozi ten sam dzień i co?
Mhm.
Nie mam problemu.
Mhm.
U mnie wszystko jest.
Czyli mam nadzieję...
Teraz czekam tylko skąd?
Tak.
Z sądu.
Tak.
Później sąd ma powołać adwokata, bo jest zaznaczony i tak dalej.
Mhm. No
Następne pytanie.
moim zdaniem ten mandat to bezprawny jest. Mówiłem już o tym.
Ja wiem.
No. Także...
Ja jeszcze napisałem sam do komendanta miejskiego Macieja Daniela Wesołowskiego.
Mhm.
Dołączyłem ksero pożaru,
Mhm.
A to musisz stawiać teraz przy bramce.
że był, że strzelali.
Samochód?
Tak, bo teraz się zmieniły przepisy.
No. A, czekaj, 1,5 metra to zostawiłem, bo film żeśmy o tym z Krzyśkiem nagrali.
Ale a dzisiaj jeden przyjechali tu samochodem, źle postawił samochód na tym i po prostu tam dokuczali, krzyczeli na niego, całe te, a on na straż miejską zadzwonił i dostał gość 1500.
Przy bramce, no. Tak. Tak. Mhm. Tak. No. Krzysiek opowiadał o tym. 1500 zł mandatu, tak.
Tak.
No. Tak.
A on nie chciał przyjąć.
A teraz właśnie się zmieniły.
Tak, mandaty od nowego roku podwyższyli.
A on nie chciał przyjąć mandatu.
Tak.
Nie 500.
Tak.
To ten, jak się nazywa, strażnik jego pouczył, bo ma prawo pouczyć.
Tak.
Proszę bardzo, może pan nie podpisać mandatu. My kierujemy sprawę gdzie?
Mhm.
Do sądu. Wyjął aparat, zrobił zdjęcie. Mam dowód, że pan stoi na chodniku, że pan uciekł jeszcze przed nami.
Dobra, ja mandatów nie mam.
No.
No, to będzie pan albo pan płacić już za ucieczkę, nie będę nic mówić, ale 1500 zł za parkowanie musisz pan opłacić. Przyjmujesz pan czy nie?
Mhm.
Pomyślał, pomyślał, wziął i przyjął. I musi opłacić.
No.
Bo jeżeli nie opłaci, to i tak, i tak pójdzie sprawa do sądu.
Wiesz, ma 7 dni na opłacenie. Jeśli w 7 dniach nie opłaci, to <clears throat> oni skierują sprawę.
Poczekaj chwilkę, zaraz już.
Co?
Tak, mam gość. Pytanie jeszcze ma jakiś widz do ciebie. To chciałem następny film nagrać.
Dawaj.
Nagrywamy następny film.